Zapraszam Państwa do kolejnego konkursu, który niedawno został ogłoszony. Konkurs dotyczy kapliczek z terenu gminy Kutno. Jego ideą jest upamiętnienie tych miejsc, opisanie historii i sfotografowanie. Regulamin konkursu dostępny jest na stronie. Do trzydziestego pierwszego lipca jest termin składania prac. Każdy uczestnik, nie tylko mieszkaniec gminy Kutno, może wziąć w nim udział, ale również może złożyć kilka prac, czyli przedstawić kilka historii i kilka sfotografowanych kapliczek z terenu gminy Kutno. Patronat nad konkursem objął biskup łowicki Andrzej Dziuba, który również zobowiązał się przekazać nagrodę dla najbardziej wybitnej, interesującej pracy, która będzie miała tytuł zwycięski. Wszystkich, którzy zachwycą nas swoimi pracami, chcemy uhonorować specjalną nagrodą w formie malarskiego upominku. Rozstrzygnięcie konkursu nastąpi do końca tego roku. Zapraszam bardzo serdecznie do poznawania gminy Kutno i prezentowania pięknych kapliczek znajdujących się na jej terenie.